Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z rana, godzina siódma. Ładna pogoda, cho- chociaż zapowiadają dzisiaj burzę. Jestem na wykopaliskach na Podkarpaciu. Jest tam stary budynek, który będzie odnawiany. Dużo z tego budynku, ze strychu zostało wywiezionych rzeczy. Ale porozmawiałem tam z inwestorem, który nabył działkę wraz z tym budynkiem. No i idę sobie na ten domek poszukać. Yy, mam jakąś godzinkę. Yy, chłopaki wcześniej przyjeżdżają na siódmą, yy, a my zaczynamy pracę od ósmej. Więc udaję się na miejsce. Czekajcie, bo ciężko mi przejść. Dobra, przechodzę. Yy, udaję się na miejsce. No i zobaczymy, czy tam wśród tych pozostałości uda się coś znaleźć. Wydaje, że, wydaje mi się, że się uda. Coś zawsze może być, ponieważ, ponieważ yy, jest tam dużo słomy, śmieci różnego rodzaju, więc jak się tam wygrzebie coś, pogrzebie, to coś może uda się trafić. Okej, ja się już udaję na miejsce i zaraz zobaczycie ten cały budyneczek, jak on wygląda. Jest to stary budynek. Dawniej mieścił się w tym budynku sąd. No i ja udaję się zaraz na górę, na strych. W pierwszym odcinku będzie stryszek, albo nawet w kilku odcinkach, yy, a potem będą też piwnice. I już się zaczyna w sumie ten budynek. Tak on wygląda. Dosyć stary. Yy, I on właśnie został kupiony wraz z działką. Pokażę wam go dookoła, jak on wygląda. Budynek się tak prezentuje. No i ja wchodzę od drugiej strony, tam gdzie prowadzimy wykopaliska, i udaję się na strych tego budynku. Dobra, idę na miejsce i już wam zaraz pokazuję stryszek oraz miejmy nadzieję, że też fanty. Widzimy się już za sekundę. Tu jest wykop nasz, tu sobie pracujemy. Tu jest przejście. Tą działkę całą musimy przebadać archeologicznie, bo jest kupa roboty. Tu jest ten stary budyneczek, naprawdę stary.
Tu mam kluczyki. Otwieram i już wchodzę do środka. A tak to wygląda, a ja idę na stryszek. No widzicie, tu wysprzątane sobie zostawiamy sprzęt. Tutaj pełno drewna już porąbanego ze strychu. No też tu przejrzę, może coś tam będzie ciekawego. A tutaj jest wejście na magiczny stryszek, więc ubieram latarkę, czołówkę. Specjalnie sobie wczoraj fajną czołówkę kupiłem, ale bardzo silna. sto pięćdziesiąt złotych aż dałem, żeby poświecić na tym strychu. No zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Chwilę mam. Dobra, ja się już udaję na stryszek. Stary stryszek. Jak widzicie, jest tu różnego rodzaju szkło. Jest też trochę śmieci. No ale pod tymi śmieciami może być coś ciekawego. O, jakaś przykrywka weka, ale ładna, do zabrania. No warto by to tutaj coś jeszcze uratować. Bardzo fajna latarka. Patrzcie, jaki strych. Dosyć duży stryszek. No i tam jeszcze jakieś śmieci są. Strych jest stabilny, nie zawali się. Miejmy nadzieję. No i patrzcie, no wszędzie leżą jakieś papiery, nie papiery, butelki. Tutaj jakieś kosze wiklinowe. Ale wydaje mi się, że wśród tych śmieci może być też jeszcze coś ciekawego. Dobra, zabieram się tam do szperania i może coś się uda znaleźć. Patrzcie, ile tutaj tej słomy narzucone. No i oczywiście w tej słomie też mogą być ciekawostki. No oczywiście dużo zostało już opróżnione. Na pewno piękne rzeczy tu były. O, tu piękny słoik. Słój. Patrzcie, jak sobie leży. Bardzo ładny. Też szkoda, żeby, żeby go zniszczyć, żeby go, żeby poszedł w niepamięć. A ja sobie tu będę grzebał. Dobra, jak coś będzie, to będę wam pokazywał. Grzebię sobie wśród tych tutaj śmieci. No i pierwsze, pierwsze znalezisko, plomba wyszła. Zobaczę potem, co to za plomba. Oczywiście do podsumowania. dwudziesty czwarty rok chyba. Fajnie, ładny stan. Więc już coś jest. Więc tak, słoiki, weki różnego rodzaju. Różnego rodzaju butelki. Nawet gdyby z P R L u były, to mają ładny kształt.
Tutaj ładna buteleczka P R L-owska, ale emalia do paznokci. Cena złoty osiem pięćdziesiąt, ale jest ładna. No i z etykietą, z koreczkiem, więc warta też uratowania. No a ja sobie tutaj grzebię. Jak na razie jakiegoś super mega strzału nie ma, ale w sumie wszystko to muszę odgrzebać. Teraz idę w inne miejsce. To stąd na razie tyle. Tu jeszcze trafiło się miedź. Miedziucha. Tu kawałek mosiądzu. Więc tak to wygląda. No a ja idę dalej. Jest tego trochę, powiem wam. Tu coś z drewna było. A, dzwonek. Taki wiejski. Też warty uratowania. Tutaj jakieś kawałki od pieca. Pod tymi deskami też widzę, że coś jest. No trzeba to wszystko po prostu sprawdzić. Dużo niestety już zostało opróżnione, jakaś rękawiczka. Tu dużo butelek P R L-owskich z etykietami. Oho, ho. Patrzcie tu. Jakie kafle piękne. Przepiękne stare kafle. Nie wiem, czy to widać ładnie. Zobaczcie, jak zdobione. Piękne. I z tego, co widzę, jest tutaj więcej tych kafli. Patrzcie, jakie piękne. Piękne. Też warte uratowania. Odłożę je na bok, przegrzebię teraz te kafle. Tu jakaś część od starej motoryzacji. Też warta uratowania. Dobra, szukam dalej. Odłożyłem sobie te kafle w takim ładnych stanach dosyć. Jest ich trochę. Są bardzo ładne. No ale patrzcie, ile ich tu jest. Jest ich trochę, ale fajnie. Ważne, żeby jak najwięcej uratować. To teraz trafił mi się winiak na rumie. <laughs> Fajny. Cena złotych sześćdziesiąt jeden. Fajnie, bo etykieta jest warte uratowania. Dobra, szperam dalej. Teraz taka lampka mi się trafiła. Już wiem, dla kogo będzie. Dla Dariusza Nowickiego ta lampka. Strych jest naprawdę duży.
Wszędzie tu warto jeszcze poszukać, chociaż już prawie wszystko wywiezione. Ja idę do roboty, a tyle kafelków udało mi się uratować. Niektóre są całe piękne. Myślę, że będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia, ale myślę, że takich całych to będzie no, z piętnaście, więc super. Okej, ja idę teraz na dół, przyjdę tu na przerwie. O, widzicie, jakieś paski, nie paski. Tu jeszcze może być dużo fajnych rzeczy. Dobra, idę do roboty. Na przerwie tu przyjdę i zacznę sobie to znosić. No i codziennie będę tu przychodził i, i poszukiwał. Ale kafle piękne, jestem bardzo zadowolony. Druga przerwa. <laughs> Ja znowu w tym samym miejscu. <laughs> Idę do środka chałupy. Wyniosłem sobie kilka kafelek. Chyba wezmę tylko te całe nieubite. Nie będzie ich dużo, około dziesięciu. Ale naprawdę zobaczcie, jakie są ładne. No i tam kilka innych pierdół, ale kafelki naprawdę przepiękne. Wykorzystam je do swojego kominka. Super sprawa, na razie ich jest siedem. A ja idę na górę, włączam latarę i udaję się na górę. To jest taki karmnik. Też sobie go wezmę na działce, postawię. Też mogę zabrać, więc czemu nie? <laughs> Dobra, ja idę na górę. Może tam znowu będą jakieś skarby. Powiem wam, że kupiłem sobie latarkę wczoraj, ale naprawdę super robotę robi. No i co? Muszę tu grzebać. Pajęczy pełno, ale warto tu przegrzebać, no. Nigdy nie wiadomo. O, jakieś stare zapałki perelowskie. Nigdy nie wiadomo, co może być w tych, w tym śmietnisku. A może być też coś super. Dobra, szukam i wam, jak coś będzie, to wam oczywiście pokażę. Kolejny wek. Też szkoda w sumie tych weków, żeby poszły w niepamięć. Dobra, włączę się już, jak uda mi się coś znaleźć. Może się uda. Tak sobie tutaj grzebię w tej słomie i w tym syfku. No i wyszło coś takiego. Österreich, ale data tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty któryś, Rzeszów. Ciekawe. Nie wiem, co to będzie, Ale ciekawa rzecz. O, jest data. Nie wiem, czy widzicie, tysiąc osiemset któryś. A ja sobie tutaj tak szperam powolutku. Tutaj dosyć ciekawa rama od łóżka, ale ładna, ładnie zdobiona. Naprawdę ładnie zdobiona. Warto by ją odnowić, uratować. Tu ma wstawki mosiężne, też ładnie zdobione. Tutaj jest też mosiądz. Tutaj są też takie rurki z boku. Jakby wyciągnę to na pole, to wam pokażę. I nie wiem, chyba tutaj jest stelaż od tego łóżka. Tak mi się coś zdaje. Warte uratowania. Tutaj takie kosze wiklinowe. No coś tam zawsze jest. Pompkę teraz wygrzebałem. Będzie mi się kończyć przerwa, więc zniosę sobie na dół tę ramę łóżka. Kilka rzeczy, no i jeszcze potem mam drugą przerwę, pół godzinki, więc też sobie tutaj pójdę.